Rozpoczynamy czas Adwentu. Na progu nowego odcinka w kalendarzu liturgicznym słyszymy bardzo ważną obietnicę. Pan przyjdzie. I to jest pewne, przyjdzie, by podchwycić tych, którzy w jego ręce chcą złożyć swój kruchy, przemijalny los. Pan przychodzi, i co mamy robić? Jesteśmy zaproszeni do tego, by czuwać. Czuwać, czyli być uważnymi, by odkrywać Bożą obecność, bo Bóg objawia się pośrodku codzienności, pośrodku ludzkich zadań, zabiegań, pośrodku relacji w sposób może czasem niezauważalny, choć. Jest potężnym i stwarzającym Bogiem, możemy przegapić Jego obecność. To swoisty paradoks. Prośmy Pana Boga dzisiaj, by dał nam siebie zobaczyć, by Jego działanie pośrodku naszego życia nie umknęło naszej uwadze.